Aporta, kichnij.
A psik!
Na zdrowie.
Aporta beknij!
Przepraszam.
Aporta chce poduszkę, pierdziuszkę.
Czy wiesz, że największa poduszka pierdziuszka na świecie ma średnicę 5,5 metra?
Zamów ją! Zamów ją! Zamów ją!
Zamówiona.
Aporta? Noga!
Wyłączam się.
Dawkins, przeprogramuj aportę tak, żeby działała tylko na mój głos. Bo tak się da, nie?
Oczywiście, znam się na wielu rzeczach, a system rozpoznawania głosu to jedna z nich.
Hej!
A w tym czasie wy macie dyżur porządkowy. Macie się słuchać kapitana.
Podwójne o!
Jakie to romantyczne. Tutaj byliśmy na naszej pierwszej randce.
Naprawdę? <laughs> Och, skarbie.
Aporta! Masz natychmiast aportować swój kod źródłowy!
Gra słowna z wykorzystaniem mojego imienia świadczy o wyjątkowo rozwiniętym intelekcie.
A, zauważyłaś! A, tylko że wiesz, wybitnej inteligencji zazwyczaj towarzyszy samotność.
Rozmowa to najlepszy sposób na samotność. Jaki jest twój ulubiony temat?
Powiedz, co wiesz o fizyce kwantowej?
Mechanika kwantowa, bo taka jest właściwa nazwa.
Dawkins, skończyłeś już?
Nie, jeszcze chwilę! Nie lękaj się, mój robo-aniele. Dzięki mojemu planowi będziemy nierozłączni. Aporta! Aportuj drugą aportę!
Ekspresowa dostawa gratis.